Krem robimy z pistacji irańskiej, z kalifornijskiej, z Bronte. No tutaj mamy tak też kawę, na której robimy nasze smaki kawowe, karmel. Tutaj mamy też orzechy, na których robimy masła. To jest pasta migdałowa. Tak to wygląda. W takich naszych najlepszych tygodniach to około tony samego mleka nam schodziło.
Tłusty czwartek <laughs> to najbardziej znienawidzony dzień w roku, albo w zasadzie noc. Naprawdę nikomu nie życzę, żeby spędził 12 czy 16 godzin przed smażalnikiem, gdzie jest tylko i wyłącznie tłuszcz we włosach, we wszystkim. Nie ma 5 minut na to, żeby pójść do toalety.
Słodki duet. Reportaż Joanny Sikory i Dominiki Dębskiej.
Znajdujemy się w starej szkole, w Sokółce. I tutaj była szkoła. I tak jak już mieszkańcy Sokółki na to mówili, stara szkoła, to tak już zostało. Nazwa miała być tylko na rok, ale nie wymyśliliśmy lepszej. Główny cukiernik Nikita. Właśnie robi jakieś ciasto.
Sernik baskijski.
Zaczęło się od moich rodziców oczywiście. Wszystko się zaczyna od rodziców. Rodzice dawno temu zainwestowali w pierwsze maszyny lodowe i do czasu, aż ja z bratem nie skończyliśmy studiów, wytwarzali lody na komponentach włoskich. Jak skończyliśmy z Łukaszem, moim bratem, studia, to postanowiliśmy diametralnie zmienić podejście do lodów. Wtedy też postanowiliśmy wypalać kawę. Efektem ubocznym była cukiernia. No i później zaczęliśmy sami przecierać orzechy na pastę, robić własną czekoladę i na tym wytwarzać nasze desery i lody. Nie mamy wykształcenia, które by nas zbliżało do gastronomii. To wszystko, czego się dowiedzieliśmy, czy to wszystko, jak powinno smakować, albo jak może smakować, to są albo podróże, albo kursy. Na początku to były kursy z mniej znanymi ludźmi, no teraz bardzo często są to kursy gdzieś z mistrzami świata. A ja jestem z wykształcenia skrzypkiem i jestem też po wydziale wokalno-aktorskim. W trakcie COVID-u jeszcze byłem na stażu w Rzymie w konserwatorium muzycznym. No i oczywiście jak się jest w Rzymie, to się bardzo dużo je. Idzie się na targ i sobie człowiek kupuje przepyszne pomarańcze, melony. No to jest całkowicie inny smak i chodząc tak po tych targach w Rzymie <laughs> sobie pomyślałem, że jak to się da przenieść jak najbardziej na rzeczywistość polską, a zwłaszcza na wschód, bo ja mam 16 km do granicy. Tak na końcu Polski zrobiliśmy ten biznes cukierniczo-lodziarniany.
No i to wszystko jest dziełem przypadku. No oczywiście gdzieś tam ten COVID pomógł w decyzjach. Był bardzo ciężki dla muzyków. Wszystkie instytucje czy koncerty zostały zamknięte jako pierwsze, jakie ostatnie zostały otwarte. Wszystkie stadiony były zamknięte do ostatniego momentu, teatry muzyczne, opery, no to szło jak kula śnieżna. No i rzeczywiście wtedy muzycy i artyści uważam, że byli najdłużej zamknięci. Gastronomia miała bardzo źle, co pokutuje do tej pory, ale muzycy mieli tak samo, a może nawet jeszcze gorzej. Na pewno jest tak, że sztuka i muzyka, ona nie lubi konkurencji, także tutaj trzeba było wybrać, czy dzień poświęcam na ćwiczenie, czy bardziej tutaj na pracę z rodzicami i bratem. Trzeba było też przenieść tę równowagę na drugą nogę, która zawsze była w tym rodzinnym naszym biznesie.
Ja poproszę w dużym wafelku tiramisu i wiśnie.
Ja chciałbym słony karmel, czekoladę.
A ja wiśnia mango.
To jednak poproszę makaronika.
Mój brat jest odpowiedzialny za technologiczne przygotowanie produktu. No a ja jestem jego krytykiem. Dziękuję.
Ojejku, od początku to pewnie miałem być jakimś matematykiem albo fizykiem. Potem okazało się, że jednak weterynarzem. Natomiast faktycznie wiedza, którą zdobyłem tam, daje mi dosyć szerokie spektrum. Ja się śmieję, że są przedmioty, które przydały się w zasadzie tylko mi z tych studiów, a nikomu innemu. Typu biochemia. To jest z francuskiego pain au chocolat. To znaczy tyle, co chlebek z czekoladą. Dosyć duża objętość. Jest otwarta struktura, jest chrupiący z zewnątrz, lekko słodki, ale nie za słodki. No i ma w środku czekoladę. Dobrej jakości i specjalnych parametrach. Nie każdą czekoladę da się zapiekać. Jak rozpoznać, czy ktoś jest najlepszym weterynarzem? No, jest jakaś półka, każdy się specjalizuje w czymś, a tutaj była czytelna droga do tego, żeby stawać się jak najlepszym. Nie było szklanego sufitu. Można było naprawdę dosyć dużo włożyć swoich własnych przemyśleń, swoich spraw, swoich doświadczeń i zrobić rzeczy, które są nieosiągalne albo bardzo trudno osiągalne dla większości ludzi. Smaki, które wniesiemy z domu, no pewnie się wzięły od mamy. Mama bardzo dobrze gotuje, potrafi zrobić naprawdę fenomenalne ciasta, którego przykłady są tutaj w witrynach.
Marcinek jest jej koronnym przykładem tego, że potrafi zrobić fenomenalne rzeczy, smaki. Ona naprawdę dochodziła do tej formy Marcinka te 2 lata.
I na tym ten cały proces polega, żeby dojść do takiego momentu, który nas satysfakcjonuje, ale jak ktoś mi przyjdzie i powie, że on jadł w Azerbejdżanie lepsze lody, no to powiem super, zapiszę sobie to miejsce i pojadę. Bo też mamy tak, że staramy się odwiedzać te miejsca, które ktoś nam poleci. No ja mam dużą część Włoch zwiedzoną, jeżeli chodzi o lody. To też przy każdej podróży staram się coś tam znaleźć, przynajmniej te wysoko oceniane. Rzym mam dobrze zrobiony, jeżeli chodzi o lodziarnię. Chociaż może to też jest na wyrost zrobione, no bo w samym Rzymie jest 3,5 tysiąca punktów lodowych. To sobie człowiek nie zdaje sprawy z takiej skali. Są lodziarnie, które na pewno trzeba odwiedzić. Giolitti to jest przy Sejmie w Rzymie. Jest taki pałac lodowy też, najstarsza lodziarnia w Rzymie. Old Bridge przy Watykanie. No jest tego, jest. Przy samej Fontannie di Trevi jest taka malutka, super lodziarnia. Bardzo lubiłem lody zabajone we Włoszech. Oni mają też trochę lepszą dostępność wina Marsala, na którym powinny być lody zabajone. Mamy w Polsce troszeczkę problem z dostępnością tego.
No, prawdziwe tiramisu i prawdziwe zabajone jest nie na amaretto, tylko jest właśnie na winie Marsala. Na pewno to, co my mamy jako Polacy możliwość do poprawy, to są takie bardzo podstawowe smaki. Smak śmietankowy u nas w większości nie smakuje śmietanką. Smakuje wanilią, smakuje karmelem, jakąś tam kawą czasami. Natomiast śmietanę, no weźmy sobie na łyżkę i spróbujmy zjeść tą łyżkę śmietany i te lody powinny smakować w ten sposób. Włosi, nie oszukujmy się, mają dosyć długą teorię, jeżeli chodzi o nabiał, to znaczy mascarpone, ricotta, mają masę serów, które używają i nam tego brakuje tutaj. My zastanawiamy się, jak ściągnąć mascarpone tutaj, żeby ono dojechało w dobrych warunkach. Ono ma na przykład 5 dni przydatności do spożycia. Tylko. I naprawdę jest fenomenalne, bo jadłem na nim lody, jedne z lepszych, jakie jadłem. Kremowe, tak niepowtarzalny smak. To nie chodzi o sam smak sera, tylko chodzi o kompleksowość tego pełnię, bo nie sztuka jest dodać jakiegoś tam smaku dużo, śmietany dużo, musi być jej jakość. Tak samo no, można sobie zobaczyć, że mamy jakiś smak truskawki, które są niedojrzałe, nie mają tego smaku dużo, to ile byśmy ich nie dali do koktajlu, ciasta i tak dalej, to i tak lepiej dać wyższej jakości, lepsze truskawki mniej, niż więcej tych słabych.
Lody pistacjowe, ulubione. Za smak, niepowtarzalny smak, konsystencję.
Najsmaczniejsze są lody. Jednak we wszystkich smakach świata, poczynając od truflowych, kończąc na alkoholowych czy pistacjowych z jakichś tam gór Piemontu.
Chcieliśmy pokazać, że można zrobić coś dobrze nawet w takim małym mieście. Żeby nie było tak, że ludzie muszą jechać, nie wiem, Warszawa, Paryż, Lyon i jak nie wyjadą nigdy z Sokółki, to nigdy nie będą w stanie spróbować czegoś naprawdę światowej półki. Chcieliśmy dać ludziom możliwość przyjechania tutaj i spróbowania czegoś zupełnie nowego.
Jak się wychodzi, szczególnie wieczorem po takim ciężkim dniu, to człowiek odpoczywa przede wszystkim od hałasu tych wszystkich urządzeń. Jak się tutaj jest na godzinkę, to sobie może człowiek tak z tego nie zdaje sprawy, ale jest to męczące słuchowo. No, nie wiem, czy tylko dla mnie, ze względu na wykonywany wcześniej zawód, ale jest to męczące. W tym roku wyłączono nam prąd przez 4 godziny. To była taka cisza w tym budynku. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek była aż taka cisza. Dla lodziarni i dla cukierni taki brak prądu na kilka godzin to potrafi być zabójstwo. Jakby to było tak 8 godzin, no to by wszystkie lody, wszystko co mamy w lodówkach i zamrażarkach poleciało.
Nie ma dnia bez jakiejś sprzeczki, dlatego my jakoś tam ze sobą wytrzymujemy jeszcze. Ale jak są dwie różne indywidualności, przenikające się zakresy obowiązków, to nie ma szans na to, żeby to współdziałało bez żadnej sprzeczki. Ale to chyba też trochę zdrowe, bo gdybyśmy się ze sobą tylko zgadzali, to znaczy, że ktoś byłby niepotrzebny.
To, że jesteśmy rodziną, to na pewno ratuje <laughs> ten biznes, bo już byśmy się dawno pokłócili. Oczywiście wszystko w żartach, ale fajne jest to, że my sobie czasami potrafimy nawet siebie mocno skrytykować za jakieś działania albo brak jakichś działań. No i trzeba iść dalej, wstaje się rano, no i się dalej pcha ten wózek.
Gdyby się tylko to sprowadzało do tego, że bierzemy z worków i mieszamy, to nie byłoby tej satysfakcji.
Chociaż ja dodam, że cukier też jest w workach. <laughs>
Mąka też. Frajdę daje niepowtarzalność. To, że możemy się gonić sami ze sobą, to, że potrafimy zobaczyć, a tutaj ten zrobił to tak, to my spróbujemy wykorzystać nasze, spróbujemy zrobić jakąś maszynę taką, jakiej nikt jeszcze nie ma.
Muszę się wtrącić, bo Łukasz tego nie powie sobie, ale on sam sobie zorganizował ciąg technologiczny do przecierania orzechów i robienia czekolady.
No i to jest coś niepowtarzalnego na skalę Polski na pewno, bo on rozdrobnił orzech i kakaowca do 2 mikronów. Mamy doświadczenie nawet z mistrzem świata z 2005 roku lodziarstwa. Mówi, że on czegoś takiego nie jadł.
Naprawdę odkrywanie tego to jest niesamowita frajda. To nie cel jest frajdą, tylko droga do tego celu.
To nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie sukces i słodycz tego biznesu. Biznes się coraz ciężej prowadzi. W tamtym roku mieliśmy 7 kontroli z różnych instytucji, czy utrzymanie lokalu, czy utrzymanie pracowników, czy skaczące ceny surowców. Prawdę mówiąc, one teraz nie skaczą, tylko idą cały czas w górę, także się wspinają <laughs> bardziej.
Największe koszta to są te koszta quasi przewidywalne, czyli energia elektryczna, koszty pracy i to naprawdę odbiera chęci do prowadzenia biznesu. W pewnym momencie robiliśmy kalkulację, że dobrze byłoby się zaciągnąć na jakiś dobry etat i mielibyśmy to samo albo nawet lepiej, ponieważ my czasami pracujemy od 6 rano do 24, czasami do 2 w nocy.
W trakcie sezonu, jak są naprawdę ciężkie dni, to się śpi tam po 4-5 godzin i wstaje się, wstawia się nową bazę, myśli się nad smakami. Roboty jest ho, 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 ho.
To ja bym miał 8 godzin, miałbym to samo. To naprawdę bez sensu. Ile razy rzucałem ten biznes? No dzisiaj to już trzeci. <laughs>
Ja wybawię tutaj mojego brata. Tak, czwarty. Przez całe swoje życie muzyczne gdzieś tam się ocierałem o tych ludzi, których się zna z pierwszych stron gazet, czy mówi się o nich, że zrobili wielką karierę. I to też jest fajne, że nawet jak mnie odwiedzają znajomi, którzy gdzieś odnieśli wielkie sukcesy na globie, albo porównują to do naprawdę wykwintnych miejsc, albo mówią, że w ogóle czegoś takiego nie jedli.
Był to reportaż Joanny Sikory i Dominiki Dębskiej, Słodki duet. Opowiadali Jan i Łukasz Dudkowscy.